Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was życzenie urodzinowe dla mojego najlepszego kolegi z Discorda, Ryszarda Bolta. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeśli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt pięć łapek w górę, dobijcie, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziewięciu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. I chciałbym jeszcze pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boye, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Kajdana Podłogę Białego, pozdrawiam Deep Impulsa, pozdrawiam Ryszarda Bolta, pozdrawiam Igi Flopę, pozdrawiam Szymka, pozdrawiam Pochitę M, pozdrawiam Piotra Wernera, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elwonu Kądzioci Malena Kołkach, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Justynka, pozdrawiam Justyna, pozdrawiam Kapiksa, pozdrawiam Patryka, pozdrawiam Floreczka Live'a i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to słuchaj mnie, Ryszardzie Bolcie. Życzę ci wszystkiego najlepszego tam na twoim super serwerze, tam gdzie zawsze do was wchodzę i życzę wam wszystkiego dobrego. To teraz też życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji twoich, powiedzmy tam dwudziestych, dwudziestych pierwszych urodzin, żebyś był miły, grzeczny, spełniał swoje marzenia i w ogóle dużo zdrowia i szczęścia, bo ono jest najważniejsze. Tego ci życzę ja, Paweł Wicki Gamer. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się jakże przefajny odcinek z życzeń urodzinowo, urodzinowych dla mojego najlepszego kolegi z Discorda, Ryszarda Bolta, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa.